Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Skaner Defence dwadzieścia cztery. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest ambasador Ukrainy w Polsce, Wasyl Zwarycz. Dzień dobry, panie ambasadorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Minęło już tak naprawdę dziesięć lat od początku wojny z Federacją Rosyjską, dwa lata tej pełnoskalowej inwazji. Pytanie od czasu właśnie tych dwóch lat, od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jakie są najważniejsze wnioski dla strony ukraińskiej, jeżeli chodzi o sam konflikt, ale też o politykę międzynarodową? Czy partnerzy e, sprawdzili się, czy generalnie oczekiwaliście, że obronicie się tak skutecznie, jak to Ukraina zrobiła, bo byli analitycy na Zachodzie, którzy twierdzili, że być może Ukraina nie będzie w stanie się obronić.
No naprawdę to, to były bardzo trudne lata, ale lata, z których odrobiliśmy chyba dobrą lekcję i czujemy się teraz znacznie lepiej przygotowani niż to było dziesięć lat temu. I jeden z takich głównych wniosków, który sobie zrobiliśmy, to, że no, suwerenność i niepodległość to nie jest wartości dane raz i na zawsze. Czyli wartości są, ale trzeba mieć też odwagę ich bronić nawet za cenę własnego życia.
Mhm.
Drugi wniosek, który zrobiliśmy, to to, że jednak możemy nawet skutecznie stawiać czoła nawet tak zwanej drugiej armii świata i zrobić wszystko, żeby ta druga armia stała się ostatnią armią świata.
Albo drugą armią na Ukrainie.
<laughs> Tak, ale dlatego potrzebujemy nie tylko determinacji naszej, ale też i wsparcia wolnego świata, bo uważamy, że walczymy o te wartości, które są bliskie także całemu wolnemu światu, demokracja, prawa człowieka i tak dalej, więc musimy tutaj razem wspólnie stawić czoła tej agresji rosyjskiej i uważam, że robimy to bardzo, bardzo skutecznie. Ale trzecia rzecz, która jest bardzo ważna i żebyśmy o tym nie zapomnieli, to że agresor musi być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za wszystkie zbrodnie, mhm. bo bezkarność niestety będzie prowokowała na, na dalsze zbrodnie, na dalsze konflikty i zawsze będziemy czuć się w niebezpieczeństwie, jeżeli nie zdążymy skutecznie doprowadzić e, do tego, żeby Rosja powstała przed Trybunałem Karnym, Putin i cała ta wierchuszka za te zbrodnie ludobójstwa, za zbrodnie przeciwko ludzkości, za cały szereg strat, które ponieśliśmy już w wyniku tej brutalnej, rozpętanej przez Rosję wojny, a w szczególności za te straty wśród ludzi, których mamy, niewinnych ludzi, dzieci, matek z dziećmi. Naprawdę Rosja musi za to ponieść największą odpowiedzialność.
Książka Wojna rosyjsko-ukraińska, pierwsza faza autorstwa Macieja Szopy, Marka Kozubela i Michała Bruszewskiego jest dostępna w księgarni Defence dwadzieścia cztery pod linkiem sklep kropka defence dwadzieścia cztery kropka p l.
Karta mundurowa. Program zniżek dla byłych i obecnych mundurowych. Dołącz już teraz. karta mundurowa kropka p l.
Widzimy to bestialstwo Rosji codziennie, chociażby ostatnio była, co pan ambasador tutaj wcześniej już wspomniał, ta tragedia w Odessie. Niestety w niektórych państwach zachodnich, chociażby w takich jak Słowacja, zaczynają się pojawiać jakieś głosy trochę antyukraińskie. Też jest ciężka sytuacja, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, która jest być może spowodowana też przez wybory, które już niedługo. Pytanie do pana ambasadora, jak Zachód może wspierać Ukrainę, jak powinien to robić, bo wiemy, że jest potrzebna bardzo pomoc militarna, pomoc sprzętowa, ale też na pewno potrzeba jest nadal pomocy humanitarnej. Jeżdżę na Ukrainę, więc widzę, że chociażby tych wolontariuszy, którzy przyjeżdżali na Ukrainę, jest teraz coraz mniej.
Jeżeli mówimy o wsparciu dla Ukrainy, żeby zwyciężyć w tej wojnie, to myślę, że cały wolny świat musi najpierw zadać sobie pytanie, dlaczego Rosja wciąż ma zdolności ofensywne do tego, żeby tę wojnę prowadzić. Dlaczego mimo tych różnych sankcji Rosja jednak produkuje broń, produkuje pociski, artylerię, produkuje różnego rodzaju uzbrojenia. Nawet w tym roku zapowiedziała, że wyprodukuje ponad dwa i pół miliony amunicji, czyli pocisków artyleryjskich. Dla nas to jest ogromny problem, ponieważ wiecie Państwo, że dla nas artyleria i te pociski artyleryjskie to są no, potrzebne bardzo w wielkim, wielkim stopniu i w wielkiej ilości. Niestety to, co obiecał, obiecała Unia Europejska, ten jeden milion artylerii, amunicji artyleryjskiej do tej pory nie możemy dostać, więc musimy sobie zadać to pytanie, czy naprawdę te sankcje działają tak skutecznie, żeby Rosja nie mogła produkować broń i wzmacniać swoje możliwości ofensywne. Ja uważam, że tutaj trzeba naprawdę bardzo stanowczo podejść do tego pytania, żeby te sankcje nie tylko wzmocnić, ale też żeby tak przeanalizować, jak Rosji udaje, Rosji udaje się obejść te sankcje poprzez inne kraje. Więc te kraje, które wspierają Rosję, które pomagają obejść te sankcje, muszą też pod, być poddane pod odpowiednie, e, odpowiednie sankcje ze strony Zachodu i nad tym trzeba codziennie pracować, analizować, bo widzimy, że e, jest, jest z tym problem, powiedzmy tak.
Mhm. Mhm.
A jeżeli chodzi o e, solidarność Zachodu z Ukrainą, to ona jest na miejscu i my jesteśmy bardzo wdzięczni krajom partnerskim, które wspierają Ukrainę. Jesteśmy wdzięczni bardzo Polsce, bo widzimy, że ta solidarność jest, jest ogromna i jeżeli mówimy o e, takich, takich form, formatach współpracy jak Ramstein, tam gdzie na poziomie ministrów obrony decydują się, e, decydują się o kolejnych dostawach broni dla Ukrainy i wsparciu, to wszystko jest funkcjonalne, wszystko funkcjonuje.
Mhm.
Liczymy na to, że to będzie dalej funkcjonować, ale bardzo nam zależy na, to, na tym, żeby szybkość dostaw amunicji i broni dla Ukrainy była maksymalna, bo każdy dzień przedłużania tych dostawach, on no niestety skutkuje kolejnymi ofiarami wśród ludzi, więc Zachód musi zrozumieć, że nie można przedłużać, nie można długo dyskutować, trzeba działać.
Mhm.
Działać i jeszcze raz działać, wspierać e, militarnie Ukrainę, bo no niestety, ale tak to wygląda, że w tej wojnie możemy, e, możemy postawić kres tej wojnie poprzez nasze zwycięstwo tylko i wyłącznie na polu bitwy.
Mhm. Tutaj wspomniał pan o tej pomocy militarnej, ale ta pomoc ze strony Polski jest znacznie szersza niż sama pomoc militarna, bo przyzna pan ambasador, że bardzo trudno policzyć chociażby to, co zwykli Polacy robili dla uchodźców i to jest dosyć niepoliczalne i tutaj Polska jednak stawiła czoła i staraliśmy się, staraliśmy się wszyscy pomóc, jak tylko mogliśmy.
To my za to będziemy wdzięczni do, nie wiem, do końca życia, nie tylko naszego, ale naszych przyszłych pokoleń, szczególnie te dzieciaki, te matki z dziećmi, którzy, które odczuli tę gościnność, życzliwość ze strony Polaków, zwykłych polskich obywateli.
Mhm.
To naprawdę to, to coś takiego, co na zawsze pozostaje w pamięci i ta wdzięczność nasza będzie zawsze ogromna. Polska z samego od początku, faktycznie od pierwszych dni tej wojny wspierała, tak jak pan redaktor słusznie powiedział, nie tylko militarnie, ale i humanitarnie. I w sprawach odbudowy infrastruktury energetycznej, infrastruktury krytycznej. To, co nam bardzo zależy, na czym nam bardzo zależy, żeby stworzyć co najmniej minimalne warunki dla osób wewnętrznie przesiedlonych w Ukrainie, bo mamy ponad pięć milionów akurat wewnętrznie przesiedlonych osób i dla nich też musimy stworzyć odpowiednie warunki i ta pomoc humanitarna cały czas płynie od strony polskiej i od zwykłych Polaków. I ja za to bardzo dziękuję w imieniu całego społeczeństwa narodu ukraińskiego, rządu i prezydenta Ukrainy, bo to, to są te rzeczy, które budują na przyszłość nasze mocne relacje w tej zjednoczonej Europie i będziemy te relacje i ten fundament, i ten kapitał ludzki dalej pielęgnować.
Są też niestety sytuacje trochę mniej pozytywne, chociażby to, co dzieje się obecnie na granicy polsko-ukraińskiej. Mamy też problem wcześniej, który był z przewoźnikami i tutaj strona polska i ukraińska wiem, że na ten temat rozmawia. Natomiast ja chciałem panu ambasadorowi zadać pytanie, jakie są takie kluczowe obszary współpracy między Polską a Ukrainą, które moglibyśmy pielęgnować i moglibyśmy po prostu jako oba kraje wyjść z tego dobrze, bo patrząc na politykę międzynarodową, my jako Polacy na pewno też chcemy dla naszego narodu, dla naszego państwa jak najlepiej, również wspierając was. Natomiast zdarzają się sytuacje, jak chociażby ta sytuacja teraz, gdzie po prostu takie sytuacje nas różnią.
No, nie uważam, że nas różnią te sytuacje. Rozumiemy, że każdy w Polsce, w kraju demokratycznym ma prawo na protesty. Jeżeli chodzi o protesty rolników, tutaj my zawsze o tym mówimy, że nikt nie chce w Ukrainie żadnych problemów dla polskich rolników.
Mhm.
My uważamy, że jesteśmy w stanie wypracować taki mechanizm współpracy, który byłby w interesie, czyli na rzecz i też polskich, i ukraińskich rolników. My ze swojej strony prosimy tylko o trochę zrozumienia tej sytuacji, że no niestety wojna się nie skończyła, a czasami mamy wrażenie, że już teraz z Ukrainą zaczynają się rozmowy tak, niby wojna już się skończyła, że niby Ukraina i gospodarka ukraińska działa w trybie normalnym i, żeby, i że można coś tam e, ugrać na tej całej sytuacji dla siebie i tak dalej. Czyli nam trzeba troszeczkę jeszcze cierpliwości, żeby jednak w tej wojnie zwyciężyć i wtedy ułożyć normalno, normalnie nasze, nasze te relacje, w tym gospodarcze, a przede wszystkim też jest formuła i e, płaszczyzna w ramach Unii Europejskiej, czyli przedakcesyjne negocjacje, które się za chwilkę rozpoczną, mamy nadzieję, i w ramach tych negocjacji można wypracować cokolwiek. Także tutaj e, uważam, e, jestem przekonany, że nie ma podstaw przede wszystkim dla blokowania granicy polsko-ukraińskiej. E, Rolnik polski jest słyszalny teraz i w Brukseli, i w Ukrainie, i we wszystkich innych krajach świata, a ta blokada na granicy, no naprawdę to jest potężny cios w naszą gospodarkę, a ponieważ gospodarka jest bardzo ściśle powiązana z zdolnościami obronnymi Ukrainy, to ma swój pewien negatywny wpływ, którego możemy uniknąć, jeżeli zaczniemy, zaprzestaniemy blokować, a zaczniemy dobre, dobrze współpracować. Bo jak jeszcze raz, jeszcze raz chcę podkreślić, że nikt w Ukrainie nie chce zrobić żadnej krzywdy polskim rolnikom czy przewoźnikom, ale jeżeli dla polskich rolników to jest kwestia pewnych zarobków, to dla nas to naprawdę jest kwestia po prostu przeżycia w tej wojnie i mieć możliwość dalej stawiać czoła agresorowi rosyjskiemu. To jest bardzo ściśle między sobą związane. A pan redaktor też pytał o jakie obszary dalszej współpracy. Ja chcę te, tylko podkreślić to, że nawet wspieranie militarne Ukrainy przez Polskę to e, służy interesom też polskim. I nie tylko w dziedzinie obronności, nie tylko w dziedzinie e, bezpieczeństwa, ponieważ dobrze, że e, ukraińscy żołnierze dzielnie bronią swojej ziemi, ale także odpierają wroga od granicy polskiej. Ale z drugiej strony to jest też w interesie przemysłu obronnego Rzeczypospolitej, ponieważ my sporo broni kupujemy. Podpisaliśmy już dziewięć kontraktów takich potężnych z przemysłem obronnym polskim i te kontrakty są o wartości blisko osiemset milionów dolarów. Nawet jeżeli chodzi o te słynne kraby, hmm. które bardzo sobie cenimy, to Ukraina stała się pierwszym krajem zagranicznym, Spośród innych z, z całego świata, która dokonała zakupu krabów w Polsce i to ogromny projekt, ogromny, ogromny kontrakt na, na ponad pięćset milionów dolarów, więc takie rzeczy to też pomagają w Polsce podtrzymywać na pewnym poziomie, na dobrym poziomie rozwoju też i swój przemysł, przemysł obronny, a co za tym idzie też miejsca pracy, zarobki i tak dalej. Także to jest ta współpraca i wsparcie dla Ukrainy, to jest taka dobra inwestycja nie tylko w bezpieczeństwo, ale też inwestycja w rozwój e, przemysłu obronnego Polski, więc ma naprawdę to jest ta sytuacja, o której możemy mówić, że to jest win-win. Więc ten obszar e, przemysłu obronnego ma ogromny potencjał dla naszej bilateralnej też współpracy i szykujemy sporo różnych inicjatyw, w tym także i forum e, industrii e, obronnościowych, które chcemy przeprowadzić razem z Polską, bilateralny. E, wiemy, że jest ogromne zainteresowanie po stronie polskiej, żeby wejść i albo rozwijać już istniejące projekty e, wspólnego, e, wspólnej produkcji broni, amunicji, innego rodzaju uzbrojenia. Także jesteśmy tutaj na bardzo dobrej drodze. No i też uważam, że nie możemy zwężać wszystkie nasze relacje tylko do sytuacji na granicy, bo naprawdę potencjał naszych relacji jest ogromny w różnych dziedzinach, już nie wspominając o I T branży albo tam cyberbezpieczeństwo, czy inwestycje i tak dalej.
Mhm.
Tylko może proszę sobie wyobrazić, że za dwa ostatnich lata tutaj w Polsce pojawiło się prawie <laughs> pięćdziesiąt tysięcy nowych firm ukraińskich.
Mhm.
Też rosną inwestycje w Ukrainie, więc ten handel między Polską i Ukrainą cały czas rośnie i też na plusach jest strona polska. Mamy teraz w poniedziałek będzie posiedzenie, kolejne posiedzenie Komisji do Spraw Współpracy Gospodarczej, Międzyrządowej Komisji. Z naszej strony przewodniczy tej komisji pani premier Iryna Wereszczuk, z państwa strony pan minister Krzysztof Hetman. Także mamy mnóstwo tematów dla rozmów, dla współpracy w dziedzinie energetyki i, i różnych naprawdę. Tutaj można odrębny jeszcze wywiad przeprowadzić po każdej kolejnej branży, gdzie ta współpraca się rozwija bardzo dobrze.
Mhm.
Więc mamy ogromny potencjał i zrobimy wszystko, żeby ten potencjał i ten kapitał międzyludzkiej naszej współpracy przede wszystkim nie zmarnować.
Natomiast ja chciałbym, jako że rozmawiamy w Defence dwadzieścia cztery, wrócić jednak trochę do tego przemysłu obronnego. E, czy Polska mm, razem ze stroną ukraińską rozwija oprócz tych projektów, o których pan wspomniał, jeszcze jakieś inne projekty? Czy są rozmowy na przykład między polskim przemysłem obronnym a ukraińskim przemysłem obronnym, na przykład w celu stworzenia jakiejś wspólnej broni, wspólnej technologii, wspólnego rozwiązania?
Ja e, sądzę, że to akurat idziemy tą drogą. E, idziemy tą drogą, tutaj w szczegóły nie będę się e, uda udawać bardzo, ale akurat tak, takim projektom, takim e, celom e, też będzie służyć ten forum e, przemysłu obronnościowego, który szykujemy w najbliższym czasie między Polską a Ukrainą. Wiem, że jest ogromne zainteresowanie, pomysłów jest mnóstwo i każdy ten pomysł naprawdę będzie służyć wzmocnieniu zarówno ukraińskiej, jak i polskiej obronności.
My tutaj w Polsce, jak i pewnie w wielu państwach zachodnich kibicujemy Ukrainie, chcemy, żeby, żeby odparła e, tą inwazję Federacji Rosyjskiej. E, Rosja jako kraj terrorystyczny niestety atakuje bardzo często obiekty cywilne. E, I tutaj pytanie, jeżeli chodzi o tą pomoc zachodnią, jakie są najbardziej krytyczne aspekty pomocy? Czy właśnie obrona przeciwlotnicza, czy teraz chociażby mówi się mm, o dostarczeniu przez Niemcy rakiet dalekiego zasięgu Taurus, czy może chodzi o F szesnaście? Co by było na ten moment dla Ukrainy według pana ambasadora najbardziej potrzebne?
W warunkach nasilających się takich atak rakietowych to przede wszystkim potrzebujemy ochronić niebo, a to znaczy, że musimy zwiększyć ilość tych systemów przeciwkorakietowych. Musimy zwiększyć ilość samolotów, też bardzo liczymy na to, że jak najszybciej dostaniemy F szesnaście. No i te rakiety dalszego zasięgu bardzo potrzebujemy już natychmiast, ponieważ oni pomogą nam ucelować w te magazyny z bronią
Mhm. Na zapleczu po prostu.
na zapleczu, tak, i niszczyć te szlaki logistyczne dla, dla, dla sił zbrojnych rosyjskich. Także tego bardzo potrzebujemy. No i cały czas potrzebujemy amunicji, czyli pocisków różnego kalibru, bo tak naprawdę teraz sytuacja wygląda, że bilans e, ilości tych pocisków jest jeden do siedmiu, czyli po naszej stronie jeden, po, po rosyjskiej stronie siedmiu.
Mhm.
Musimy to wyrównać maksymalnie tak, żeby było co najmniej jeden do trzech, więc to by było nam bardzo pomocne, żeby, żeby, żeby utrzymywać wroga i zacząć go jednak e, odpierać z tych terenów e, okupowanych e, czasowo. Więc <clears throat> potrzebujemy każdego rodzaju broni e, i walczymy o to, żeby, żeby ona była dostarczona na Ukrainę jak najszybciej.
Mhm. Natomiast ja tutaj wrzucę taką łyżeczkę dziegciu trochę w naszą rozmowę, bo pojawiają się między innymi filmy z użycia i stracenia czołgów Abrams, e, które są wykorzystywane niezgodnie z zachodnią doktryną. Czy tutaj nie byłoby też ważne, mm, jeżeli chodzi o szkolenia dowódcze, żeby coś takiego przeprowadzić, jeżeli chodzi o planowanie operacji, bo przepraszam, ale obawiam się, że zachodni sprzęt używany w zły sposób może po prostu nie sprostać. Ta pomoc będzie cały czas coraz bardziej potrzebna.
Mhm.
Ja powiem, że szkolenia cały czas trwają i nie ma żadnego problemu z tym, żeby, żeby szkolić i tak samo i w Polsce też szkolone są nasi żołnierze i my działamy na podstawie strategii też i natowskiej, czyli tutaj nie, nie widzę żadnego problemu.
Mhm.
Jeżeli pojawiają się takie rzeczy, o których pan redaktor mówi, to musimy ich po prostu zbadać i wyciągać wnioski, ale cały czas się rozwijamy w tym kierunku i tutaj nie będzie żadnego problemu i nie ma żadnego problemu z tym, żeby szkolić naszych żołnierzy.
Mhm.
Powiem więcej, nasi żołnierze są, chcą się szkolić i odwiedzając niektóre miejsca szkoleń, nawet tutaj w Polsce, widzę tą ogromną determinację naszych żołnierzy, które naprawdę chcą szkolić się dwadzieścia cztery godziny na siedem, bez, bez żadnego odpoczynku. Nawet poniosąc pewne traumy podczas tego szkolenia, one, oni dalej kontynuują z ogromną determinacją, bo naprawdę uważają, że od tych szkoleń to, na, to że zależy ich życie i życie naszej całej ojczyzny. Także tutaj możemy być spokojni, że w tej sytuacji będzie dobrze.
Mhm. Zmierzamy już do końca naszej dzisiejszej rozmowy, e, więc chciałem zapytać, jakie są długoterminowe kroki ważne dla Ukrainy w celu właśnie osiągnięcia pokoju? Czy pan ambasador myśli, że ten pokój jest bardziej bliższy, czy to jest dalsza perspektywa?
Staramy się cały czas na tym polu pracować. Prezydent Ukrainy wniósł inicjatywę formuły pokojowej, która liczy dziesięć najważniejszych punktów opartych na Karcie Narodów, Karcie Narodów Zjednoczonych. Widzimy, że coraz więcej krajów dołączają się do tej formuły pokojowej. Mamy ostatnie spotkanie w ramach tej formuły pokoju. Pokazało, że ponad osiemdziesiąt krajów już jest razem z nami.
Mhm.
I uważamy, że ta formuła pokoju to może być naprawdę dobrym fundamentem nie tylko dla pokoju w Ukrainie, ale także dla podobnych sytuacji w innych zakątkach świata. Więc chcemy, żeby na naszym takim gorzkim przykładzie, ale wypracować takie instrumenty, takie mechanizmy na skalę międzynarodowej, żeby cały świat wyciągnął dla siebie odpowiednie wnioski i żeby działał bardziej, e, bardziej zdecydowanie, aby nie dopuścić podobnych agresji w przyszłości.
Mhm.
A jeżeli niestety takie agresje będą mieli miejsca, żeby każdy kraj wiedział, co ma zrobić, żeby taka agresja, żeby z taką agresją skończyć jak najszybciej i żeby agresor został pociągnięty do odpowiedzialności karnej. Więc na tym polu dyplomatycznym pracujemy bardzo aktywnie i bardzo dziękujemy też Polsce za to, że Polska nas cały czas w tym wspiera. Polska jest jednym z liderów akurat punktu tej formuły pokojowej, w którym chodzi o bezpieczeństwo energetyczne, ale także Polska bierze udział w różnych koalicjach międzynarodowych, które zostały stworzone akurat dla celi wsparcia, celów wsparcia Ukrainy, i koalicja czołgowa, i lotnicza, i teraz powstała koalicja I T i siły bezzałogowe, czyli koalicja dronów mhm. i bardzo aktywnie w tym, w każdej z tych koalicjach Polska działa. Więc mamy mnóstwo takich mechanizmów, musimy po prostu być w naszych decyzjach bardziej zdecydowani. Co krok naprzód, mniej być może dyskutować, a szybciej działać i przede wszystkim te działania skierować na zabezpieczenie, na zapewnienie Ukrainie dostatniej ilości i szybkości dostaw tej amunicji.
Bardzo dziękuję panu ambasadorowi za tę rozmowę i życzę szybkiego zwycięstwa.
Bardzo dziękuję Polsce i dziękuję Państwu.
Jeżeli podobała się Państwu nasza rozmowa, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, zostawienia subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia w następnym odcinku.